160.
No.
Na razie mamy
Tam jeszcze jest ładniejszy. Zobacz, jaki ten jest piękny. Nie no, prześliczny.
Ten jest już bez
Ten jest bez weluru, ale jest przepiękny, naprawdę.
Tak.
I przecież ja nie mogę sobie całego domu w królikach zrobić. Weź sobie do domu takiego.
Co ja z nim zrobię?
No postawisz sobie jako dekorację.
Ja biorę go.
To są króliki wielkanocne czy zające? Bierzesz go? Ale różowego?
Biorę go. Tak.
A mówiłaś, że ten ładniejszy niebieski.
No, to mi się teraz spodobał.
<laughs> Naprawdę?
Naprawdę.
A może takie kury?
Kury nie, no ale nie podoba ci się?
Bardziej mi się niebieski podoba. Ty też zawsze lubisz niebieski, więc się dziwię, że różowy, ale to jest twój dom. To ty musisz ocenić, na co ci przyjemnie będzie patrzeć.
Ja go widzę pod palmami moimi. Mam tam palmy i on sobie będzie siedział pod palmami.
200 zł.
260 zł.
No.
Tamte też wyglądają jak żywe, są straszne. Takiego nie chcę.
Boisz się?
Boję się go, ten jest taki, wiesz.